Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku o modach D J Wirusa w patchu dziewięć dziewięć. Trochę późno, ale w zasadzie ta paczka już w tej chwili jest, można powiedzieć, kompletna, więc warto z-, pokazać dokładnie, jak się instaluje i co zawiera. Oczywiście witam twórcę tych modów, czyli D J Wirusa na T S-ie. Cześć!
E, Witam wszystkich serdecznie. No tak jak Faja powiedział, paczka jest już od e, tygodnia, ym, ponad tygodnia dostępna, z tym, że nie było jeszcze na początku wszystkich modów, było też trochę proble- problemów. Jeszcze może nie wszystkie do końca są rozwiązane, ale już śmiało można instalować e, i e, ewentualnie wspomagać się tym, co jest napisane na forum.
<clears throat> Oczywiście teraz w patchu dziewięć dziewięć World of Tanks napisał dokładnie, jakie mody są y, nielubiane przez World of Tanks i mogą być konta zbanowane. Twoja paczka takich modów nie zawiera.
E, Nie, no ja cały czas e, śledzę mniej więcej to, co tam jest e, pisane w regulaminie i, i na forach, więc jakikolwiek mod, do którego mam wątpliwości, e, to go po prostu nie umieszczam. Ale oczywiście no, z modami jest tak, że żadna osoba, która tworzy mody, czy też tworzy paczki modów, nie jest w stanie wziąć na siebie odpowiedzialności za to. Tak więc no, ja po prostu staram się, żeby takich modów tam nie było. No i w tej chwili nie ma. Y, A co do tych zakazanych modów, to tak naprawdę y, ten regulamin, y, który tam jest napisany, który tam pojawił się niedawno w internecie, jest to regulamin mówiący o zakazie tworzenia takich modyfikacji, a nie używania, ponieważ w samym E U L A, tam gdzie jest y, mm, em, ten regulamin użytkownika końcowego, czyli y, samych graczy, akurat tam nie ma nic na temat e, takich modyfikacji. Więc e, tak szczerze mówiąc, to e, jest e, zakazane tworzenie takich modyfikacji, a nie ich używanie. Aczkolwiek to się mówi, to każdego dnia się może zmienić, także trzeba mieć e, to na uwadze.
Tak jest. Ja oczywiście od dłuższego czasu korzystam z paczki D J Wirusa, mi ona pasuje. A też dużo czekaliście na paczkę D J Wirusa. Ja tylko tak na początku, może później jeszcze wrócimy do tego. Po prostu nie tylko zajmujesz się grami, ale również wyjeżdżasz czasami, podróżujesz.
Adventure Explorers, tak, no to jest w sumie może już nawet nie taki nowy kanał, bo on istnieje jakiś rok już od, zeszł- od zeszłego lata. Yy, No ale tak po prostu pewnego dnia stwierdziłem, że ile można siedzieć e, przed tym komputerem, czasem warto coś zo- zrobić innego w życiu. E, No i znalazłem ludzi, którzy też e, po- wpadli na ten sam pomysł i tak razem, razem tworzymy sobie coś fajnego.
Tak jest. Dobra, ale wracamy do modów, czyli link do mm, strony na forum, gdzie można pobrać i zdobyć wszystkie informacje na temat modów, macie w opisie. Ja jestem właśnie na tej stronie, więc może zacznę od pobrania. Tu mamy pobierz, show i mamy trzy rzeczy do pobrania. Oczywiście na przykład ta pierwsza rzecz to jest, to są twoje mody wraz z modem malującym słabe punkty czołgu. Druga paczka to jest właśnie bez tego modu. Widać, że różnica czterystu megabajtów, więc to malowanie tych słabych punktów na czołgu to jest najcięższa rzecz z wszystkich modów chyba, nie?
Tak, dlatego właśnie zrobiłem to osobno, że jeżeli ktoś nie potrzebuje, to po co ma ściągać te czterysta megabajtów, ponieważ no, ściągając jakąkolwiek paczkę modów, ściąga się wszystkie mody, nawet te, których nie będziemy później używać, ponieważ jest tam sposób, jest, jest tam po prostu wybór tych modów. No więc, ale jeżeli no, ściągnięcie kilku megabajtów więcej nie robi różnicy, ale jednak czterysta megabajtów dla niektórych to różnica może być.
No i tu mamy siedem różnych serwerów, skąd możemy pobrać mody oraz X V M. Oddzielnie jest X V M, oddzielnie są mody. Ja może wybiorę sobie, no nie wiem, Google, Google, myk i Google X V M, myk.
No warto dodać, że Google jest serwerem, z którego się praktycznie najszybciej ściąga, ale również y, czasami, jeżeli dużo osób ściąga z Google, to potrafi się na jakiś czas y, zablokować, dlatego wtedy trzeba ściągnąć z innego serwera.
Tam trzeba oczywiście na AdFly'u poczekać, please wait pięć sekund. W prawym górnym rogu mamy skip ad i pobieramy. No jak widzicie, mam pobrane już mody X V M oraz, oraz paczka modów. Ale oczywiście przed zainstalowaniem tej paczki modów pamiętajcie, żeby wyinstalować wszelakie mody, które mieliście zainstalowane do tej pory. Czy to mody innych osób, które tworzą mody, czy też jeżeli mieliście inną paczkę poprzednią modów D J Wirusa, należy to wszystko wyinstalować. Następnie należy usunąć, najlepiej usunąć cały katalog ResMods. Więc go usuwamy.
No, tak, dokładnie.
No jak już jest y, ładnie.
Bardzo wiele problemów, o których ludzie piszą, że coś im nie działa, to właśnie tylko dlatego, że nie skasowali katalogu ResMods przed instalacją paczki.
Mhm. Y, no i co? Instalujemy najpierw y, paczkę modów. Wersja osiem.
Oczywiście warto sprawdzać często, czy pojawiły się jakieś nowe wersje, szczególnie jeśli ma się problem z jakąś modyfikacją, ponieważ ja na bieżąco, jeżeli tylko pojawią się jakiekolwiek problemy, czy też czasami pojawiają się problemy po, aktuali- po jakichś mini patchach od W G, no to ja wtedy na bieżąco staram się naprawić to i wrzucam aktualizację. A żeby zaktualizować, to trzeba po prostu wywalić całkowicie stary, starą paczkę odinstalować, usunąć katalog resmods, a potem pobrać najnowszą i zainstalować. Tak więc ty w tej chwili instalujesz wersję osiem, a już jakoś na dniach już wiem, że będzie na pewno wersja dziewięć.
Od razu zainstaluję jeszcze X V M A przed instalacją odpowiednich modów, tak? Czy na, najpierw wybrać mody?
Nie, to nie ma różnicy. Generalnie możesz zainstalować najpierw X V M, a potem mody, albo odwrotnie. To już jest w zasadzie różnicy nie ma żadnej.
Ok, czyli zainstalowane mamy mody i tu otwiera się nam okno właśnie, gdzie możemy wybrać, jaki chcemy mod i nie tylko, że możemy to wybrać, ale później w czasie, gdy jakiś mod na przykład uznacie, że jest nam zbędny, to wtedy możemy go wycofać jednym ruchem z, po prostu z okna prawego na lewy albo dodać z lewego na prawy. I to jest właśnie prostota Twojej paczki modów. Yy, oczywiście w czasie instalacji yy, wchodzimy na stronę, yy, gdzie pobieraliśmy i jest tutaj znowu, yy, co zawiera paczka modów D J Wirusa. Najlepiej sobie to otworzyć i tu dokładnie wszystko pisze, jaki jest dany mod. Oczywiście podstawą jest wgranie modu pierwszego, czyli mod wymagany do sprawnego działania paczki. No i następnie czytamy sobie dokładnie każdy mod, co, co on po prostu robi i go wrzucamy z lewej strony na prawą twojej paczki. I to w zasadzie tyle, nie? Ok, to ja wybrałem sobie te mody, które po prostu mi pasują. Oczywiście każdy z Was może sobie wybrać dowolnie, jakie chce mody, czy też po prostu po jakichś tam bitwach może wrócić do właśnie tej tabelki i te mody wyłączyć. Warto zaznaczyć, że są tutaj dwa mody, które pomagają spotować, znaczy informują o tym, że ko- kogo myśmy wyspotowali, czyli to są mody Firefly Mod oraz Spotted Extended. I warto jednak sobie wybrać jeden z tych modów, nie dawać obydwa, bo później gracze, którzy mają słabsze komputery, mogą mieć jakieś przycinki w czasie spotowania.
Szczególnie Firefly nie jest dla osób, które mają słabsze komputery. Generalnie, tak jak tu już wcześniej z Fają rozmawialiśmy, trzeba poznać jedną zasadę. Każdy mod, który pokazuje jakąś dodatkową informację na ekranie, której normalnie bez modów nie ma, każdy z nich w jakimś stopniu będzie obciążał komputer. Jeżeli mamy, mamy dobry komputer, to możemy tego obciążenia nawet kompletnie nie zauważyć, a jeżeli mamy słaby komputer, to przez nawet włączenie jednego modu gra może, może stać się niegrywalna. Dlatego właśnie to można tam w, w tym programie sobie każdy mod w dowolnej chwili wyłączyć, jeśli okaże się, że nasz komputer po prostu jest zbyt słaby na daną modyfikację.
Przed włączeniem gry jeszcze pokażę o dwóch rzeczach, czyli na przykład jeżeli chcielibyśmy sobie zmienić ilość rzędów na te podstawowe, które masz, czyli dwa rzędy, tak? To musimy wejść właśnie w ten folder, tutaj folder D J Virus i mamy tutaj dwa, aha, karuzel. No i ten folder karuzel, jeżeli wyedytujemy, to yy, mamy właśnie dwa rzędy i zoom zero dziewięćdziesiąt pięć. Yy, ja preferuję bez tych dodatkowych informacji, czyli tam yy, są procenty zwycięstw i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, jeżeli chcemy mieć taką czystszą wersję karuzeli, yy, to musimy zamienić nazwę yy, tutaj pliczku karuzel na na przykład, co tam chcemy, czyli karuzel na przykład dwa, a karuzel no extra fields zamieniamy nazwę na karuzel. To też chyba tam tłumaczysz na forum, nie?
Tak, tak, tam
No i edytujemy i w tej chwili mam już mniej rzeczy w, właśnie w tych rzędach czołgów, tylko że mam dwa rzędy czołgów i zoom jeden. Ja przyzwyczajony jestem do zoom zero siedem, a rzędy cztery. Spowodowane to jest oczywiście dużą ilością czołgów, które mam w hangarze. Następna rzecz to jest, jeżeli chcemy zmienić ikonkę wyświetlenia, czyli tak zwaną żarówkę. Ty masz, tu wchodzimy właśnie w moc, Shared Resources, X V M, Res i tu jest, no,
A jeśli teraz jeszcze od niedawna w dziale download, możesz od razu pobrać i pokazać, umieściłem takie żarówki do zmiany.
tak, tak,
Też właśnie pojawiały się pytania, co to jest, po co to jest, to od razu możesz wyjaśnić.
aha, Aha, czyli... Yy, a jakie żarówki to są jeszcze inne niż masz?
No to ściągnij, to od razu zobaczysz.
Yy.
Nie ma tam jeszcze dużo, ale ja będę systematycznie dodawał kolejne, nie?
Aha, no dobra.
I ta paczka będzie się powoli zwiększać.
Wypakowujemy i zobaczmy, co tu masz schowane. No masz dużo. Jak widać, propozycje, jeżeli byście chcieli jakieś sobie użyć, to są właśnie w tym pobranym folderze Six Sense. Ale ja tak tylko powiem, jeżeli byście chcieli mieć tą żarówkę, jaką chcecie, na przykład ja sobie teraz wrzucę tą, jak mnie przestraszyliście na streamie, przestraszony faja, po prostu to musi być w formacie P N G i musi być ten pliczek podpisany Six Sense. Po prostu usuwamy ten pliczek, który jest tutaj domyślnie D J Virus, Shift Delete i wrzucamy co chcemy. Ja wrzucam faję, ale tak naprawdę możemy wrzucić na przykład coś, co tu proponuje nam D J Virus, albo możemy po prostu wejść w, w Google i wpisać na przykład piersi P N G, wyskoczą nam jakieś ładne piersi i wrzucić je jako żarówkę. Oczywiście należy pamiętać, że przed wejściem do gry, po zainstalowaniu nowego X V M-a, należy wejść na stronę mod x v m kropka com, zalogować się, no i aktywować, czy tam update'ować te statystyki, żeby one poprawnie działały. No i znajduję się w moim pięknym hangarze. Jak widać, cztery rzędy sobie lubię dawać, ponieważ mam sporo czołgów, żeby szybciutko, ładnie popatrzeć na nie. Oczywiście wystarczy nawet jeden rząd, tylko trzeba szybko później tam sobie przełączać, jak, jaką narodowość chcemy, czy jaki rodzaj czołgów, żeby łatwo je znaleźć. Tu po boczku mamy, z boczku mamy oczywiście statystyki sesji, mody z tą przeglądarką, czyli na przykład możemy sobie wejść na World of Tanks E U, czy też nawet możemy wejść sobie w Google i w garażu sobie poszukać, co chcemy, więc to jest właśnie ten mod przeglądarkowy. I tu mamy coś takiego Hangar Manager, Hangmag, który właśnie w zasadzie na górze możemy sobie zmieniać dowolnie, jaki chcemy mieć hangar. Na przykład mamy tu hangar urodzinowy dwa tysiące piętnaście, hangar premium, właśnie tylko pokażę go. On do, będzie prawdopodobnie dostępny za jakiś czas w grze World of Tanks, a tutaj już możemy go mieć. Następny hangar to jest taki ładny hangar. <laughs> I możemy sobie zmieniać. Na przykład możemy mieć garaż premium, znaczy mieć konto premium, a na przykład bardziej nam się podoba brudny garaż bezpremkowy, bo szczerze mówiąc mi się on bardziej podoba niż ten premium.
Albo odwrotnie, można nie mieć premium, a mieć premium garaż.
Aha, właśnie i wtedy przyjdzie dziewczyna, to wtedy po-, możecie jej pokazać, że macie premium garaż. Co tu jeszcze mamy? Zobaczę za hangary. O, hangar Batmana, chyba.
No jeden z najbardziej poszukiwanych, zawsze ludzie o niego pytają, tak więc...
I jeżeli ktoś ma y, pure komputer, to może mieć taki minimalistic hangar. Mm, y, ale warto właśnie zaznaczyć to, co mówiłem tu na boczku. Y, piszę, że możemy, y, przyciskając różne tam skróty klawiszowe, coś robić. Więc na przykład y, klikamy lewy Shift i F trzy i mamy swobodną kamerę teraz, czyli możemy sobie powędrować po tym całym hangarze. I co widzimy na dole? Na dole tego hangaru jest duży, ogromny czołg Raid, szczur niemiecki, zalewany jakąś lawą. No i tu różne rzeczy możemy sobie poglądać, co w tym hangarze ciekawego jest. A tak to po prostu non stop tylko jesteśmy przy czołgu, a tu sobie chodzimy. No i wracamy do swojego czołgu. Znowu skrótem klawiszowym lewym shift, lewy shift oraz F trzy.
Tam w tym systemie powiadomień powinieneś mieć też informację, czy masz najnowszą wersję paczki, czy nie. Możesz tam zobaczyć?
Yy, Modpack by D J Wirus aktualny.
No więc właśnie, więc w momencie, jeżeli ja wypuszczę nową wersję, to ci się tam zmieni, że jest nieaktualny i będą linki do, pobra- do pobrania i tak dalej. Więc na to też warto zwracać uwagę, raz na jakiś czas sobie po prostu sprawdzić, czy macie aktualną wersję paczki.
Tak jest. Yy, to co? To może wbijemy na jakąś treningówkę.
Nie wiem, po jakiemu to jest, może, może ktoś wie. Ale ci powiem, po tych ostatnich zmianach w grafice, mimo że przyprawili mi tyle problemów z modami, no to naprawdę jest różnica. Ja teraz ustawiłem sobie e, anti-aliasing, czy jak to tam się zwie, nawet ten maksymalny T S A. Synchronizację pionową mam, e, potrójne buforowanie, wszystko Full H D na maksymalnych detalach i mam w tej chwili sto dwadzieścia siedem F P S ów. A wcześniej to skakały bardziej.
Okej, no to jesteśmy na Malinówce, na bitwie treningowej. No i cóż, total H P, czyli widać, że D J Wirus ma więcej H P i od razu y, pokazuje mi się y, taki kwadracik nad tobą, czyli y, że, y, czyli że ja cię wyspotowałem, że jesteś mój.
Że w tej chwili tak, wszystkie, cały damage, który wejdzie w czołg, który jest w takim kwadraciku, od innych na przykład czołgów, to ty dostaniesz za to jakby asystę, nie?
Aha, a strzel mi w wieżę tak, żebym zablokował. Jakoś dasz radę celnąć?
Czekaj, czekaj.
Chyba ci się nie, nie, nie.
Może w jarzmo.
<laughs> No i mamy jeden zablokowany, dwieście czterdzieści uszkodzeń, teraz czterysta osiemdziesiąt. Ten mod, który niestety zasłania moja kamerka, to ja go teraz odsłonię moją kamerką. Ten mod właśnie yy, informuje, jak widać, yy, ile zablokowaliśmy. To jest bardzo fajna rzecz moim zdaniem właśnie w misjach osobistych, gdzie na przykład mamy zablokować trzy cztery razy tyle, yy, tylko że teraz akurat jakoś tak wchodzi. Ile, ile zablokowaliśmy? No w każdym bądź razie widać, że zablokowałem cztery pociski, dziewięćset sześćdziesiąt H P. Ta żarówa, która jest nad tobą, co to oznacza?
No, no to po prostu, że to jest to samo, co to niebieskie, że, że aktualnie świecę dany czołg i wszyscy, jeżeli ktoś w niego będzie strzelał, to ja dostanę za, za to punkty, nie?
Tak jest. No tak naprawdę yy, tu jeszcze oczywiście widzimy na dole dokładnie od kogo otrzymaliśmy jakie trafienie, czyli
Jakim pociskiem też, czy ze złota ktoś strzela, czy nie.
jakim pociskiem. Tak jest, tak jest.
E, dodatkowo też właśnie, jeżeli niektórzy robią, jeżeli przytrzymasz kontrol, nie wiem, czy masz uszkodzone jakieś moduły, ale y, pod kontrolę możesz się naprawiać i kierowców, i sprzęt y, myszką, jeżeli ktoś nie lubi z klawiatury.
No i co? Aha, czyli chcę kierowcę, to klikam myszką i naprawiony od razu jest kierowca.
Tak, no niektórzy nie lubią klawiatury właśnie ten mod.
Klikam, yy, a to, aha, i klikam i od razu mam gąski naprawione. Ok. Czyli jarzę. No i, i co? No i yy, W N osiem, jak widać, mam już tysiąc pięćset. Yy, Tak jest. tysiąc osiemset dwadzieścia osiem, czyli wszystko działa poprawnie. Warto oczywiście jeszcze na koniec zaznaczyć, że mm, no miałeś, miałeś trochę problemów, y, z tymi modami. Pierwszy raz od czasu, gdy tworzysz mody, takie problemy, nie?
Wiesz co, to chodziło głównie, bo ponieważ właśnie przez te zmiany graficzne u niektórych osób coś się działo z, z grafiką, wiesz, i wspólnie z ludźmi, którym się to działo, ponieważ u mnie nie udało się uzyskać takiego efektu, tak samo widzisz, u ciebie ty zainstalowałeś, wszystko dobrze działało i w większości osób wszystko działało, ale były też takie, które właśnie, którym coś nie działało. Zazwyczaj były to osoby, które miały słabsze komputery i po prostu ustawioną gorszą grafikę S D i jeszcze tam jakieś poobcinane różne rzeczy. Tak więc cała sprawa, o całej sprawie można sobie poczytać na forum. Większość problemów już jest rozwiązana. Jeśli jeszcze nadal komuś by to nie działało, to są informacje na forum, jak to zrobić. Ja jeszcze cały czas sprawdzam wraz z innymi ludźmi, którym po prostu, którzy mają ten problem, ponieważ u mnie wszystko działa dobrze i nie jestem w stanie tego naprawić w oparciu tylko o mój komputer, więc w oparciu o komputery osób, którym to nie działa, rozwiązujemy na bieżąco ten problem. Już jesteśmy praktycznie przy końcu. W większości osób już wszystko powinno działać. Jeśli komuś nie działa, to polecam czytać forum, ponieważ tam są rozwiązania.
Y, czyli sporo, można powiedzieć, y, czasu zajęła ci ta paczka modów i rozwiązywanie tych problemów. To nie była godzinka, nie?
No, od, mówię, tak jak mówię, od tygodnia mody wszystkie są, wszystko fajnie działa, ale nie wszystkim. <laughs> Tak więc, tak więc właśnie od, od tygodnia walczyłem z tym, żeby usunąć błąd, którego ja w życiu na oczy nie widziałem, bo widziałem go tylko na screenach, który dział się tylko u niektórych graczy.
Mhm.
I to właśnie, to właśnie dlatego, że na ślepo próbowałem to zrobić, dlatego to tyle zajęło czasu.
Y, czy... Mhm. A, y, czyli mody zrobione, a kiedy wybierasz się na nową jakąś wyprawę Adventure Explorer?
dziesiątego września jedziemy, jedziemy do Szkocji na kilka dni. Pakujemy się w plecak po prostu i nie będziemy nocować na żadnym polu namiotowym, tylko po prostu w trasie będziemy przez kilka dni łazić po górach w Szkocji, pić, pić wodę z rzeki <laughs> i po prostu żywić się tym, co, co zabierzemy ze sobą.
No to życzę Ci wielu przygód. Mam nadzieję, że, y, zrobisz jakiś filmik z tej survivalowej, y, wyprawy
Na pewno zrobię jakiś film, a pod koniec września będę w Polsce, także na Pomorzu, tak więc jeśli ktoś tam będzie w okolicy, to można się ugadać na jakieś, <laughs> jakieś piwko, ewentualnie soczek.
na survival. Aha, dzięki D J Wirus za to, że robisz dla nas te paczki. Y, no i w ogóle dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Ja również dziękuję, hej.